Cześć! Witam Was na kanale AFRISO. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie więcej na temat przygotowania ciepłej wody użytkowej, wykorzystując dwa rodzaje zasobników. Powiemy sobie, jak dobrać wielkość oraz jak zabezpieczyć takie zasobniki. Serdecznie zapraszam. Zapewnienie komfortu ciepłej wody użytkowej wiąże się z zapewnieniem wody o odpowiedniej temperaturze i w odpowiedniej ilości. Wykorzystamy do tego dwa rodzaje zasobników. Zasobnik z wężownicą oraz zasobnik ładowany warstwowo. Zasobnik z wężownicą, jak sama nazwa wskazuje, ma wbudowaną w zasobnik wężownicę zlokalizowaną w dolnej części. Obydwa obiegi nie łączą się bezpośrednio, a obieg wężownicowy ładowany jest i zasilany jest ze źródła ciepła. I może być to dowolne źródło ciepła. Zobaczcie, do zasobnika wpływa zimna woda sieciowa i ogrzewana jest poprzez wężownicę, która zasilana jest ze źródła ciepła. Cieplejsza woda o niższej gęstości kierowana jest w górną część zasobnika. Zasobnik z dwoma wężownicami nazwiemy zasobnikiem biwalentnym, natomiast z więcej niż z dwoma multiwalentnym. Dzięki czemu możemy podłączyć więcej źródeł ciepła do jednego zasobnika. Główną zaletą tego rozwiązania jest możliwość podłączenia więcej niż jednego źródła ciepła. Do minusów zaliczymy duże rozmiary tego rozwiązania. Kolejnym rodzajem zasobnika ciepłej wody użytkowej jest zasobnik ładowany warstwowo. W odróżnieniu od pierwszego, wymiennik ciepła zlokalizowany jest poza naszym zasobnikiem. Dlatego w momencie, kiedy naszym źródłem ciepła jest kocioł na paliwo stałe, musimy wyposażyć naszą instalację w wymiennik ciepłej wody użytkowej, który będzie ładował nasz zasobnik. Taki wymiennik jest już wbudowany w kocioł gazowy, dlatego jest to też najczęściej stosowane rozwiązanie zasobnik ładowany warstwowo z kotłem gazowym. Ciepła woda wypływająca z wymiennika jest od razu kierowana w górną część naszego zasobnika ładowanego warstwowo. Dzięki temu w górnej części będziemy mieć wyższą temperaturę, którą od razu możemy dostarczyć do naszych punktów poboru. Dlatego też ten wymiennik nazywa się wymiennikiem ładowanym warstwowo, ponieważ mamy warstwowy rozkład temperatury. Główną zaletą jest szybsza dostępność ciepłej wody użytkowej, ponieważ już w momencie ładowania zasobnika mamy dostęp do naszej ciepłej wody użytkowej.
Jednak musimy pamiętać, że taki układ wyposażony jest w wymiennik płytowy, który jest narażony na osadzanie się kamienia kotłowego oraz zanieczyszczeń, co może doprowadzić w przyszłości do problemów eksploatacyjnych. Jak już wybraliśmy odpowiedni rodzaj naszego zasobnika ciepłej wody użytkowej, musimy przejść do doboru odpowiedniej wielkości. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób oszacować odpowiednią wielkość zasobnika ciepłej wody użytkowej. Dobierając odpowiednią wielkość zasobnika, musimy zapewnić wypływ naszych największych punktów poboru. W tym wypadku, w naszym hipotetycznym przykładzie, będzie to wanna w łazience na piętrze oraz bateria prysznicowa w łazience na parterze. Aby napełnić wannę ciepłą wodą użytkową na piętrze, potrzebujemy 100 litrów ciepłej wody użytkowej. Natomiast na 5-minutowy prysznic będziemy potrzebowali 50 litrów wody. Sumując te dwie wartości, daje nam to 150 litrów ciepłej wody użytkowej. I dokładnie taki zasobnik o takiej pojemności będzie nam potrzebny w tym przykładzie. A co w momencie, kiedy będziemy chcieli wymienić naszą baterię na deszczownicę, która ma większą wydajność, bądź dołożyć dodatkowy punkt poboru? W tym momencie możemy zwiększyć sobie temperaturę w naszym zasobniku, dzięki czemu podczas mieszania uzyskamy więcej ciepłej wody użytkowej. Pamiętajcie, że względem obowiązujących przepisów powinniśmy mieć 55 stopni w naszych zasobnikach ciepłej wody użytkowej, a okresowo powinniśmy je przegrzewać do temperatury aż 70 stopni, tak aby zniszczyć i zabić wszystkie bakterie legionelli, które mogą znaleźć się w zasobniku. W momencie, kiedy mamy wyższą temperaturę w naszym zasobniku, możemy ograniczyć ją za pomocą termostatycznego zaworu mieszającego ATM, na którym ustawimy sobie wymaganą dla nas idealną temperaturę na każdym z punktów poboru. Dodatkowo zawór zabezpieczy nas przed poparzeniem. Do zabezpieczenia zasobnika ciepłej wody użytkowej możemy użyć gotowej grupy zabezpieczającej, która wyposażona jest już w manometr oraz zawór bezpieczeństwa z nastawą 6 barów. Dodatkowo możemy posłużyć się złączką ASK do podłączenia naczynia przeponowego, które zabsorbuje nam nadwyżki ciśnienia. Pamiętajcie, aby sprawdzić, czy takie grupy bezpieczeństwa mają certyfikat PZH, czyli czy są przystosowane do użytku z wodą użytkową. Jeżeli nasz zasobnik ciepłej wody użytkowej ładowany jest przy pomocy kotła na paliwo stałe z dedykowaną pompą obiegową, musimy taki układ zabezpieczyć zaworem zwrotnym, tak aby uchronić się przed grawitacyjnym rozbiorem ciepła. I na koniec pamiętajcie, częsty błąd. Zawory AF4, AF8 nie służą do zabezpieczenia zasobników ciepłej wody użytkowej, tylko elektrycznych podgrzewaczy ciepłej wody.
Zawsze używajcie zaworów bezpieczeństwa z nastawą 6 bar z niebieskim kapturkiem. Jestem bardzo ciekawy, jakich Wy metod używacie do doboru odpowiedniej wielkości zasobnika ciepłej wody użytkowej na instalacji. Swoje odpowiedzi napiszcie w komentarzu na dole. A teraz nie zapomnijcie o motywacyjnej łapce w górę, subskrypcji naszego kanału oraz zobaczcie sobie odcinek o zaworze przeciwoparzeniowym, który pasuje pod każdą umywalkę. Link tutaj. Dzięki i do zobaczenia za 2 tygodnie.